Dawid Kubacki po pierwszej serii prowadził skokiem na sto jeden metrów. Zobaczymy, czy obroni swoją pozycję. Leć, Dawid, leć. Brawo, obronił. Nie wiemy tego jeszcze dokładnie, ale prawdopodobnie Dawid zostanie mistrzem Polski w skokach narciarskich.
Devet metrov in pol do pol metra v finalu daleč v tem primeru. Dawid Kubacki, izvolite, že v David Kuba Kubacki, tudi on odličen konec. Dawid Kubacki.
David prihaja. Identičen rezultat po prvi seriji je imel kot Anže Lanišek. Šmit ga je poneslo v dno skakalnice, tole pa, če le ni bilo preveč vetra, bo nov prevzem vodstva.
No i mamy Dawida w powietrzu. Nie ma Dawid Kubacki na formie mistrzostw Polski, panie Spencer. Tyle długo się znowu zobaczyć. sto dwadzieścia siedem metrów, przewaga była duża, więc tutaj nic złego stać się Dawidowi nie mogło.
Dziś w pierwszej serii jedyny, który miał sto trzydziestometrową odległość, Dawid Kubacki. I lata już tak wysoko po wyjściu z progu jak w poprzednim sezonie i skacze pięknie! Jest wygrana reprezentanta Polski, to nie ulega wątpliwości. sto trzydzieści trzy metry.
David Kubacki. Der braucht eigentlich nur normal zu springen. Wenn er hundert, hundert Komma fünf springt, dann gewinnt er.
Ja.
Dann hat er gewonnen.
Ah, der war aggressiv, war es zu aggressiv? Das reicht. Reicht. Reicht, vielleicht, <laughs> reicht, vielleicht.
Vielleicht, vielleicht.
Dzisiaj w pierwszej próbie sto dwadzieścia osiem Dawid Kubacki, dwukrotny zwycięzca letniej Grand Prix, raz w Wiśle, raz w Hinterzarten w dwa tysiące piętnastym roku.
Bardzo daleko, bardzo daleki skok.
I pięknie, pięknie, pięknie.
Kończy ten konkurs Dawid Kubacki, który nad Niemcem po pierwszej rundzie miał siedem i dziewięć dziesiątych punktu przewagi. Widzą Państwo, sto metrów wystarczy, aby Polak wygrał drugi z rzędu konkurs letniego cyklu Grand Prix.
Dalej, dalej, dalej!
Wygrywa i wygrywa i to w wielkim stylu. Brawo, bo to jest znowu najdłuższy skok, podobnie jak było w pierwszej serii, tak również w rundzie finałowej.
Stefan Horngacher dał sygnał podopiecznemu. No i Dawid Kubacki za chwileczkę wzbije się w powietrze. Kapitalna prędkość na progu, świetna sylwetka w locie, ładny skok, świetne lądowanie. Pamiętajmy, on miał gigantyczny zapas z pierwszej serii.
Lidera Andreasa Wellingera w pierwszej serii osiemdziesiąt osiem i pół metra reprezentanta Polski Dawid Kubacki. To będzie bardzo dobry, znakomity skok! Brawo! Najdalej, jeszcze dalej niż Piotrek Żyła. W pobliżu dziewięćdziesiątego piątego metra ląduje Dawid.
And now Kubacki, he's been best in every department. This for the icing on the cake. And there it is. He has won the qualification. He won the first round. He set a new Summer Grand Prix hill record in the trial round.
Na wysokim poziomie, a najbardziej cieszy to, że ekipa Stefana Horngachera skakała dobrze, daleko i równo. Po pierwszej serii prowadzenie objął Dawid Kubacki. Skok na sto trzydzieści pięć i pół metra dał zawodnikowi z Nowego Targu przewagę nad drugim Piotrkiem Żyłą o pięć i pół punktu.
Który miał po pierwszej serii ogromną przewagę. Skacze równo, skacze powtarzalnie. W tej chwili wiatr dwie dziesiąte metra z tyłu skoczni. I Dawid Kubacki, osiemdziesiąt cztery metry potrzebne do tego, by wygrać dzisiejszy konkurs i skacze w ten sposób, w mojej ocenie, by zapewnić sobie zwycięstwo w dzisiejszym konkursie. Będzie miał dodatkowo trzy punkty, osiemdziesiąt sześć metrów odległość, jaką uzyskuje Dawid Kubacki.
Kamil skoczył sto trzydzieści sześć niemal w ciszy. Wystarczy sto dwadzieścia trzy metry Dawidowi Kubackiemu. Jak to będzie? Dawid frunie, daleko frunie, ponad sto dwadzieścia pięć metrów, a więc wedle wszelkiego prawdopodobieństwa to on dzisiaj zwycięża. Wiele pytań i jedna odpowiedź. Właśnie teraz mocno wieje z tyłu. sto dwadzieścia trzy i pół metra, ale to też konsekwencja jego dużej przewagi po pierwszej serii. Dawid Kubacki ląduje ponad sto dwadzieścia pięć metrów na pewno. On może troszkę tam ma do siebie pretensji, ale wydaje mi się, tak, sto dwadzieścia siedem metrów.
Świętował tytuł letniego mistrza Polski dwukrotnie na dużym obiekcie, dwukrotnie na normalnej skoczni. No i teraz może dołożyć piąty tytuł. Lider po pierwszej serii Dawid Kubacki w powietrzu. Świetne przejście. No i to jest dobry skok Dawida Kubackiego. Ładnie wylądowany, no będzie wysoko Dawid oceniony. No i teraz odległość.
Wygrywał latem zawody Grand Prix. Jak będzie dzisiaj? Trzymajmy kciuki. Dawid Kubacki już wzbił się w powietrze. Dobra prędkość na progu. Ładnie, ładnie i daleko. Brawo! A zatem będzie Polak dzisiaj także zwycięzcą. Będzie Mazurek Dąbrowskiego. Jest ten ulubiony przez nas gest Dawida Kubackiego. sto dwadzieścia osiem i pół metra.
Czy na pewno jest w stanie?
I za moment pewnie będzie wysoko nad zeskokiem i oby skoczył jak najdalej. Dawid Kubacki.
Ależ jest wysoko, to będzie daleki skok, to jest bardzo daleki skok!
Daleko! Tak jest, to okolice nawet rozmiaru skoczni.
Chciał wysoko, wiemy, że Kubacki słynie z tego.
No on był niezadowolony po pierwszej serii i teraz sto trzydzieści cztery i pół metra. No są w skokach związki doskonałe, jak Adam Małysz i Oslo. I takim związkiem też jest Dawid Kubacki, skocznie normalne. I czy teraz poleci po zwycięstwo? Tak jest, tak jest! No nie ma tu sobie w Hinzenbach równych. dziewięćdziesiąt trzy i pół metra.
Przez wiele lat mówiło, ale później zimą także potwierdził, że jest znakomity. Dawid Kubacki już w powietrzu. Trzymajmy kciuki. Dobra prędkość na progu. Ładna sylwetka w locie i piękny skok, brawo Dawid! No nie ma wątpliwości, kto teraz jest w najwyższej formie. Dawid rewelacyjnie, sto trzydzieści pięć metrów w pierwszej serii. Będzie więc miał medal. No a jaki będzie kolor tego medalu? Dawid Kubacki już ma zielone światło.
A więc rusza Kubacki, wygrywał pięć razy letnie Mistrzostwa Polski i leci po szósty triumf, ależ wysoko, ależ skok na koniec tych mistrzostw. I on to wszystko zrobił z taką lekkością, sto osiem i pół metra, rekord średniej krokwi.
Trzymaj się Dawid, trzymamy kciuki. sto trzydzieści dziewięć metrów w pierwszym skoku. Popatrzmy spokojnie na drugą próbę Polaka. Ładnie, wysoko i daleko. Dobry skok, ponad sto trzydziestometrowy. Potrzebował stu trzydziestu dwóch metrów, aby objąć prowadzenie w tych warunkach. No i chyba jest ta odległość. Biegną już tam koledzy z gratulacjami.